Hej, cześć, witajcie, z tej strony Kuba, jesteśmy w W W E dwa K dwadzieścia pięć i dzisiaj zaprezentuję wam totalną nowość, jak wykonać Curb Stomp z drabiny na rywala. Jest to nowy moment, jest to nowy super finisher, który został dodany właśnie od tej wersji i robi naprawdę ogromne wrażenie. Abyśmy to zrobili, oczywiście musi być ladder match, działa to w innych, e, rodzajach walk, takich jak oczywiście chociażby T L C match, Extreme Rules matche. No i tylko spójrzcie, Curb Stomp z drabiny. Aby to dokonać, trzeba po prostu mieć zebrane trzy finishery, wejść na drabinę, poczekać, aż rywal wstanie, no i wykonać R, nacisnąć R dwa oraz krzyżyk na P S pięć. E, więc w sumie cała filozofia <laughs> wygląda w ten sposób. W tym roku nie nagram poradnika, jak rozwalić ring, ponieważ jest on dokładnie taki sam jak w poprzednich wersjach. Ale tego jeszcze też nie było. To też jest nowość. Mamy butelkę Prima, sponsora W W E, napoju Logana Paula, którego oczywiście możemy tutaj używać, tą wielką butelkę. No nic, to byłoby na tyle. Do usłyszenia w kolejnych materiałach.